Gdy nie wszystko pójdzie zgodnie z planem, może się okazać, że będziemy zmuszeni do picia takiej wody. Ogień powoli się rozpala. Nie pokazywałem Wam, jak rozpalam ten ogień, dlatego że dzisiejszy filmik będzie o czymś innym, a nie chciałem za bardzo tracić na to czasu. Mamy na kanale jeden film o tym, jak rozpalić ogień w trudnych warunkach, a jak przyjdzie jesień, zima, to też na pewno spróbujemy taki bardziej kompleksowy materiał na ten temat przygotować. Dzisiaj natomiast chciałem Wam pokazać, jak poradzić sobie w sytuacji, gdy musimy oczyścić wodę w terenie, a nie mamy do tego odpowiednich środków. Pomyślicie na pewno zaraz o użyciu butelki plastikowej albo o użyciu elementów odzieży, ale my spróbujemy to dzisiaj zrobić wyłącznie z materiałów dostępnych w lesie. Jak widzicie, mamy pogodową, miłą odmianę. Deszcz przestał padać, wychodzi słońce. Możemy przystąpić do budowy naszego filtra. Żeby zrobić nasz filtr, potrzebujemy kilka komponentów. Jak już wcześniej wspomniałem, wszystkie znajdziemy w lesie. Podstawą naszego filtra będzie kora brzozy. Ten kawałek będzie tworzył całą konstrukcję naszego filtra. Zwiniemy ten kawałek w rożek.
W ten sposób. Teraz oczywiście musimy związać całość, tak żeby nam się to trzymało. Do związania naszego rożka wykorzystamy włókna pokrzywy. Aby pozyskać włókna z łodygi, łamiemy ją i włókna zaczną się oddzielać. Zdejmujemy z jednego końca, a następnie zdejmujemy z drugiego końca. Oczywiście my te włókna potrzebujemy tylko do wykonania szybkiego, improwizowanego filtra, dlatego nie będziemy się za bardzo przejmować ich jakością, dlatego że to nasze wiązanie nie musi być super trwałe, ale po wysuszeniu i spreparowaniu sznurka z takich włókien można go wykorzystać do naprawdę wielu, wielu rzeczy. Ok, rożek mamy przygotowany. Jest on na tyle związany, że przetrzyma to użycie, do którego go potrzebujemy. Teraz musimy znaleźć wypełnienie. I tu postępujemy już w zasadzie książkowo, czyli stosujemy to samo, co byśmy zastosowali, gdybyśmy robili filtr z plastikowej butelki. Ja zastosuję akurat mech, węgiel drzewny i piasek. Zacznę wypełniać teraz nasz filtr najciaśniej jak się da. Staram się to tam dosyć mocno ubić, tak żeby ta woda możliwie najdłużej przepływała przez każdą warstwę. Kolejną warstwą będzie rozdrobniony węgiel drzewny. Węgiel stosowany w profesjonalnych filtrach potrafi oczyścić wodę z zanieczyszczeń chemicznych. Węgiel drzewny oczywiście nie ma do końca takich samych właściwości, ale jest nadzieja, że chociaż trochę tych zanieczyszczeń yy, pozwoli uniknąć. Także wa- warto nasz improwizowany filtr na pewno yy, też takim, takim węglem wyłożyć. Im go bardziej rozdrobnimy, tym Lepiej wypełni on nasz filtr. Zanim wypełnimy nasz filtr ostatnią warstwą, yy, którą będzie piasek, musimy wykonać, musimy, możemy wykonać yy, otwory, które pozwolą nam ten filtr zawiesić nad naczyniem, do którego będziemy zbierać wodę. Możemy oczywiście ten filtr spróbować jakoś oprzeć, w inny sposób zamocować, ale ja spróbuję go po prostu zawiesić. Wykonam nożem dwa niewielkie otwory w dosyć dużej odległości od krawędzi kory, tak żeby mi się to pod obciążeniem nie, roz, nie rozerwało. Bez żadnej większej filozofii. Ok. Idziemy poszukać piasku. Na szczęście nie musieliśmy piasku szukać daleko. On będzie doskonale czysty. Jak widzicie, nasz filtr jest już wypełniony piaskiem. Tutaj w te otwory, które wcześniej wykonałem, włożyłem cieniutki kawałek świerkowego korzenia. Zawiązałem na nim tutaj od wewnątrz prostą ósemkę, żeby się nie wyślizgnął. I na tym całość mogę powiesić. No cóż, nie zostało nic innego, tylko przetestowanie tego naszego wynalazku. Teraz zacznę wlewać powoli wodę. Jak widzicie, woda nie jest pierwszej czystości. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Zobaczymy, co uzyskamy. Będę się starał lać powoli, będę się starał lać na środek, tak, żeby możliwie mało wody przechodziło przy ściankach. No ale nie do końca mamy na to wpływ.
Po co w ogóle robić taki filtr, skoro przecież są sprawdzone patenty z butelkami, czy z użyciem fragmentów odzieży, tkanin. Możemy mieć tylko jedną butelkę, której nie chcemy poświęcać na budowę filtra, tak? Żeby zrobić taki filtr, musimy ją rozkroić, musimy ją zniszczyć. Pozbywamy się pojemnika szczelnie zamykanego, co nie zawsze będzie pożądane. Może mamy butelkę typu Nalgene, z której bardzo trudno będzie zrobić te, tego typu filtr, tak? Jeśli chodzi o elementy odzieży, w podręcznikach do survivalu często widać trójnóg, na nim rozpięte trzy cztery warstwy materiału wypełnione materiałem filtrującym. No to wyobraźmy sobie, co byśmy musieli poświęcić, żeby uzyskać trzy cztery warstwy materiału, żeby je wypełnić tym, tym, tymi mechami, piaskiem i, i węglem i tak dalej, tak? Czy musielibyśmy pociąć koszulę? Może nie mamy bandamki, może nie mamy arafatki. Nie zawsze mamy zasoby przyniesione ze sobą, które możemy poświęcić. Dlatego taki filtr, który jest w stu procentach wykonany z tego, co znaleźliśmy w lesie, możemy w takiej sytuacji zastosować. Jeśli mamy nadmiarową butelkę plastikową, to jasne, nie ma co tracić czasu, wykorzystajmy tą butelkę, tak? Jeśli mamy węgiel drzewny, jeśli mamy kory brzozy pod dostatkiem, to wykonanie takiego filtra nie powinno zająć dłużej niż dwadzieścia trzydzieści minut. Dodałem tu jeszcze jedno usprawnienie. Nie wiem, czy zauważyliście wcześniej, czy było to widać, że jak lałem wodę bezpośrednio na piasek, to momentami ten piasek się dosyć mocno wzburzał. Nie jest to do końca pożądane zjawisko, dlatego prosta taka jeszcze jedna niewielka warstwa z mchu powoduje, że lejąc wodę bezpośrednio na ten mech, nie wzburzam tak intensywnie piasku. Zobaczmy, jaki jest efekt naszego filtrowania. Zgadnijcie, która była filtrowana, a która nie? To jest ta sama woda. Przed wejściem do filtra, po wyjściu z filtra.
Przebywanie w terenie na dłuższą metę bez umiejętności pozyskiwania i uzdatniania wody jest raczej niewykonalne. Woda jest bardzo ciężka i możemy przenosić tylko jej ograniczoną ilość. Zanim zaczniecie filtrować wodę i pić wodę znalezioną w terenie, pamiętajcie o kilku podstawowych rzeczach. Najczęściej będziecie spotkać trzy rodzaje zanieczyszczeń. Będą zanieczyszczenia mechaniczne, yy, biologiczne i chemiczne. Pamiętajcie, że ta woda, którą uzyskaliśmy, nie jest jeszcze uzdatniona do picia. Ona jest oczyszczona, ale oczyszczona przede wszystkim z zanieczyszczeń mechanicznych. Żeby ona była bezpieczna do picia, musimy ją albo przygotować, co jest najlepszym wyjściem, czyli warto posiadać przy sobie metalowe naczynie. Jeśli nie możemy jej przygotować, to stosujemy albo tabletki do uzdatniania wody, albo filtr. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.